Dzięki. 200 odcinków. To może być ryba sezonu, ale okoń. Jak to będzie okoń, to będzie mega. 1, 2, 3, 4, 5. Flaszka. Super. Nie, muszę wam pokazać, co to jest, nie wierzę. Co to jest? Co? Ty, to szampan. Szampan, tak jest, mamy 200 odcinek. Woo! Siemano, witam was serdecznie w tych pięknych okolicznościach przyrody. Zwróćcie uwagę, w końcu mamy lód. W końcu jest piękna zima i można chodzić na lód. Niesamowita sprawa po 5 sezonach, a ja was witam w 200 odcinku. Tak, to już jest 200 odcinków. Razem z wami, waszymi propozycjami, waszymi filmami. Fajnie się kanał rozwija. W nieco ponad rok nagraliśmy ponad 200 filmów. Będzie się działo, zaraz wam pokażę, jak świętujemy 200 odcinek. Oczywiście na rybach. Zwróćcie uwagę, szampan się już chłodzi specjalnie dla was. Już jest oczywiście trochę obalone. Polewamy i się bawimy. Coś pięknego. Dzięki, że jesteście. 200 odcinek. Schłodzimy sobie szampana i się bawimy. Zobaczcie, w tym zachodzącym słońcu rewelka. Dzięki za 200 odcinków. Petarda. Nagramy fajną serię, której jeszcze na YouTubie nie było. To będzie wywiad z ekspertami. Ruszę w Polskę nagrywać najlepszych gości w swoich dziedzinach. Znam wielu wędkarzy wyczynowych i z nimi się spotkam. Będą z tego filmy. Będą też producenci zanęt, będą niesamowici ludzie związani z wędkarstwem, na przykład tacy, którzy piszą przepisy. Będzie się można dużo na tym kanale dowiedzieć. Będzie dużo nowości w tym roku. Oglądajcie i subskrybujcie kanał Wędkarska Wiedza, bo naprawdę będzie się mega działo. Będzie dużo nowości, jeszcze takich, których nie było. I będzie można naprawdę poznać niesamowitych gości i co najciekawsze, oni wyjawią swoje tajemnice. To będzie fajne. To już nie są te czasy, że się ze wszystkim ktoś kryje. Teraz będziemy o wszystkim rozmawiać, wszystko pokazywać i naprawdę dowiemy się dużo nowych rzeczy. Ja też nie ukrywam, że się cieszę na te spotkania, bo ja też zdobędę w ten sposób niesamowitą wędkarską wiedzę, więc do dzieła. Ruszamy z mega tematami. Zawsze pod filmami piszcie, co was interesuje. Może akurat z tymi ludźmi uda się te tematy poruszyć. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Śledźcie kanał Wędkarska Wiedza. Siemanko, cześć! Jeszcze zachód słońca dla was. Zachód słońca na lodzie to jest magia. A was zapraszam na kolejne odcinki. Dalej dawajcie propozycje, co i jak i się bawimy. Fajnie się to wszystko rozwija. Dzięki, siemanko, cześć!